A więc tak, yy, przekręcamy stacyjkę w pozycję numer jeden. O. I teraz tak. Trzymasz dłużej ten przycisk. Cały czas trzymaj. O, i pojawią się testy. I teraz musisz przejść na test drugi. zero i naciśnij. I masz test. Możesz sobie powtórzyć tę czynność jeszcze raz, jak chcesz. O, jeszcze raz naciskasz po prostu. Pyk. I to wszystko. Proste, prawda? <laughs> Jak chcesz wrócić z powrotem do normalnych funkcji tutaj, żeby pokazywał przebieg, no to stacyjka z powrotem na zero i na jedynkę. I wróci normalnie. O. I to tyle. Pozdro.